A na koniec faktów baśnie nie z tego miasta, czyli książeczka napisana dla dzieci przez dzieci. Z pomocą rodziców młodzi pisarze z całego świata, ale mieszkający we Wrocławiu, spisali dwanaście baśni ze swoich rodzinnych stron. Książeczka trafi do wrocławskich bibliotek i ma być pokazaniem wielokulturowości stolicy Dolnego Śląska. Małgorzata Orzeł.
Mama malutkiej Narniny pochodzi z Azerbejdżanu, tata jest wrocławianinem. Narnina wiele razy słyszała od mamy baśń o sprytnej wróblicy Chick Chick. I właśnie tę baśń mama Narniny spisała i umieściła w książeczce.
Uważam, że to jest świetna okazja, żeby dzieci się poznały nawzajem jeszcze bliżej, żeby się uczyły tolerancji. Właśnie to się zaczyna od, od takiego wieku.
Polską baśń o kwiecie paproci spisała Antonina, której mama wpadła na pomysł, żeby taką książeczkę stworzyć. Spośród wielu polskich baśni to właśnie tę wybrała Tosia.
I kończy się bajka na tym, że, że on, że co? No bo nie pamiętam.
Nie ma ani duszy, ani bogactwa nie dostanie.
Że, że nie dostał ani duszy, ani bogactwa.
Kwiat paproci nie był przypadkiem, ponieważ Antośka kocha historie mrożące krew w żyłach, o duchach, takie pełne niebezpieczeństw i przygód. No to tę właśnie wybrałyśmy, ponieważ ona spełnia kryteria thrillera bajkowego.
Każda baśń poprzedzona jest zdjęciem dziecka, które ją opowiada, i notatką, z jakiego kraju pochodzi. Dzieci występują tu w podwójnej roli, są zarówno narratorami baśni, jak i przewodnikami po kulturze swojego kraju. Wśród dwunastu baśni są między innymi japońska, azerska, ukraińska, palestyńska, romska, francuska i niemiecka. Książeczka ma pokazać prawdziwą, współczesną wielokulturowość Wrocławia.
Wrocław jest miastem wielokulturowym i to wiemy wszyscy. Natomiast my postanowiłyśmy się przyjrzeć tej wielokulturowości takiej codziennej, rzeczywistej. Chciałyśmy po prostu sprawdzić, jakich mamy sąsiadów na ulicy, kto z nami we Wrocławiu mieszka.
Książeczka jest darmowa, trafi do ponad pięćdziesięciu filii Wrocławskiej Biblioteki Publicznej, a także do wrocławskich szkół, przedszkoli i świetlic. Wrocław, Małgorzata Orzeł.